Bartek kilka razy już dziś zapunktował u szefa i ma szansę na kolejne dodatnie punkty.
Widzę, Bartek, że ty w razie czegoś za kelnera możesz robić.
No, Andrzej to mieszany będzie.
Hmm. Czyli całe życie miesza.
No. Dobra, a jeszcze jest wybór cienki czy, czy gruby? Na cienkim czy na grubym cieście?
Nie wiem, celuj.
Ja bym powiedział tak. Jak szef taki gruby, to może i na grubym.
Minus jeden już jesteś. No.
Trudno, no to.
Trzy minusy i...
Ale dla szefa to będzie ostre.
Co będzie?
Ostry.
Otre?
Otra, otro, mówisz?
No, ostre.
Uuu.
Razy dwa. Ale ty na cienkim czy na grubym?
Patrz, nawet jakbyś trafił. Cienkim.
Tak?
Bartek, a ile ty czasu to wiozłeś, że to takie jest chibotliwe?
One właśnie takie chybotliwe, co? Nie wiem.
Nie, do, nie dosypałeś nic po drodze?
A nie do... O właśnie, a nie dołożyłeś nic od siebie?
Ale ty, ty, to, ty to ala łagodny.
No.
Dobra.
No a ty?
To uczta zaczęta.
A ty?
Ja to nie wiem, ja to czekam na was, aż stestujecie.
<laughs> Mądry.
A ty, cwaniaku.
Dobra, Bartek, bierz swoje, jemy i na tą chwilę zostajesz awansowany do stopnia dyrektora obiektu numer trzy. Czyli już nie mogę domówić do ciebie praktykancie, tylko panie dyrektorze będę teraz do ciebie mówił.
Tak? Do szefa może ojcze dyrektorze zacznę mówić.
No, bez przesady. Z tym ojcem, ale dyrektorem możesz.
Tak?
Mhm.
Dyrektor Bartek tymi kebabami zrobił dziś dobrą robotę.